W to niedzielne popołudnie spotykamy się po raz kolejny w Łużańskiej Świątyni, aby wielbić, uwielbiać Pana Boga. Swoim śpiewem ubogacać liturgię. A dzisiaj w sposób szczególny chcieliśmy nadmienić pielgrzymkę Ojca Świętego Franciszka do naszej ojczyzny, spotkanie z młodymi na krakowskich Błoniach. Na dzisiejszym koncercie wykonaliśmy wiele pieśni, piosenek religijnych. Nadmienić zapewne należy ukochaną, jedną z wielu ukochanych pieśni Jana Pawła drugiego, Barkę. Na końcu koncertu wykonaliśmy wspólnie z zespołem oraz chórem Cantabile oraz słuchaczami hymn Światowych Dni Młodzieży Błogosławieni Miłosierni. Zespół Powieczerzy ma swoją historię. Nie będę dzisiaj akurat się rozwodził nad, nad tym zespołem, aczkolwiek wróciliśmy kiedyś do tej nazwy, do pomysłu, aby po raz pierwszy, w zasadzie dzisiaj w nowej odsłonie chór połączony z zespołem Powieczerzy. Co było widać, co było słychać, zostawiam Państwa ocenie. Oczywiście ten odbiór to jest zasługą wielu ludzi, przygotowania do koncertu, prób, jak również samo światło, dźwięk został przygotowany przez profesjonalistów, przez pana Krzysia i przez pana Sebastiana, za co im bardzo dziękuję.